Firma MCH Medical Solutions zajmuje się dostarczaniem kompleksowych usług dla wszystkich placówek medycznych, od prywatnych gabinetów przez szpitale powiatowe po duże jednostki kliniczne. Wyposażamy wszystkie placówki tak naprawdę od kozetki przez ultrasonografy, które mamy na swoim stoisku, po pięcioteslowe rezonanse magnetyczne razem z pełną anestezjologią.
Co jeszcze możemy zobaczyć u Państwa na stoisku?
Oprócz wysokiej klasy aparatów ultrasonograficznych zaprosiłem również firmę Sense Consulting z Poznania, która jest naszym głównym partnerem, jeżeli chodzi o pozyskiwanie dotacji unijnych oraz ministerialnych dla wszystkich jednostek służby zdrowia, a w tym roku głównie w kontekście Feniksa dla POZ-ów, Feniksa dla ambulatoryjnej opieki specjalistycznej oraz dla KPO.
Czy po raz pierwszy bierzecie udział w targach, czy już to kolejna edycja?
Na Medical Expo, na Warsaw Medical Expo jesteśmy po raz pierwszy, natomiast są to nasze któreś z rzędu targi branży medycznej.
Jak oceniacie takie wydarzenie?
Bardzo pozytywnie, bardzo dobry odbiór zarówno przez partnerów, których zaprosiłem do udziału w naszym stoisku, jak i wśród gości.